Witam, cześć i czołem. Chciałem polecić taki kanał Wojciech Rezmer, prosty człowiek z Kociewa. Dużo zdrówka dla Emilci, dużo zdrówka dla ciebie, Rezmer. Pozdrawiam cię, Rezmer, bardzo gorąco i serdecznie. Pozdrawiam cię, Emilcia. To jest moja mora niezawodna 2000 na szyi. Jesteśmy w lesie, tu gdzie najpiękniej. Polecam kanał, bardzo świetne filmiki. Babcia Bronka, gra na fortepianie. Rezmer, daj mi fortepian, bo cię zabiję. Żartuję. <laughs> Lekko ci zazdroszczę tego fortepianu, no ale no kurde, no. Ale ja chciałbym mieć ogólnie gitarę do lasu. Fajnie byłoby tak sobie tak pyk, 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 z tsunami sobie grać na gitarze. Także polecam ten kanał, bardzo fajne filmiki. Zawsze coś dochodzi, coś nowego, bardzo fajnie, bezdomni ludzie na przykład, którym Rezmer pomaga. Popieram takie akcje, gdyż nie wiadomo w jakiej sytuacji znajdziemy się na przykład za kilkanaście lat, za 20, za 30, za 40, za choćby za 5 lat, nie wiadomo, w jakiej sytuacji się znajdziemy. Także warto pomagać innym ludziom i pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski, Daszbur.